Hejka widzowie, nowe update na Brookhaven R P dwadzieścia nowych emotek, patrzcie, są mega super, takie i takie i nawet Makarena jest, on jest mega potężny. W ogóle była aktualizacja Robloxa, ja nie wiem, o co w niej chodziła, nie piszcie w komentarzach, i nowe auto dodali, ale ja nie wiem które, chyba te. No nie wiem, nie wiem czy to te auto, też możecie napisać w komentarzach. W zmienianiu skina też nie ma nic nowego, w ubraniach nie ma chyba, ale by było na początku. Okej, teraz idziemy do domku, on jest piękny i jest trochę kawaii, ale okej, bo on jest mega ładny. To on jest piękny. Domek to główny gość tego programu X D OK. Okej, jak wchodzimy, to jest kuchnia. Tutaj jest garaż. Mega, to jest wszystko, tutaj jest pokój i łazienka. Tutaj jest podwórko i tak jak mówiłam, kawaii to jest. Dobra, teraz idziemy na górę zobaczyć, co jest. Łazienka druga, no ładna. A tutaj jest pokój i dwupiętrowe łóżko. A tutaj jest najlepszy pokój, największy. No a tutaj balkon, ale ładny. Tutaj najlepszy pokój duży z łazienką i ubraniami, jeszcze toaletka jest no mega.
Let me in.
Okej widzowie, tutaj też dodali w props nowe automaty, są różne o takie. O, jakaś babka, siema babo. Ale na tych automatach można grać.
Ała, gościu mnie przejechał. Okej, idziemy na spawn. Okej widzowie, ej sio z kadru. Okej widzowie, to był krótki film i taki na szybko, dajcie łapki w górę, papa.